Halo, halo. Rozpoczynamy komentowanie meczu AGO Rogue versus Północne Garnitury. <clears throat> Kompozycja AGO Rogue typu pod wpierdol, typu pod wywóz na wszystkich liniach i kończymy grę w 15 minut, a kompozycja Północnej Garnitury jakaś bardziej normalna, bardziej systemowa, że się tak określę. Ale to nie ma żadnego znaczenia, bo widzimy, już tutaj będzie dojazd od pierwszych leveli, widzimy tu jakiś wczesny invade, który się oczywiście uda, bo nie ma tu ani wizji. Zobaczymy, co zrobi Chris na tym Kha'Zixie, czy dostosuje się swój pathing, czy przejdzie na blue przeciwnika. Zobaczymy, jak pokaże się Woolite na tej Samirze. Woolite znany z tego, że flashuje do przodu. Samira jest postacią, która polega na dashowaniu do przodu, więc cóż, może to jest postać idealna na Woolite'a. Zobaczymy. Widzimy Hosi już zonowane od Expa na pierwszym levelu. Już widzimy, jest Oro. Mocne. Zanzara full clearuje dżunglę przeciwnika. Zobaczcie, że zrobił i Grompa, i Wilki. To może być wczesny gank na bota albo na mida. Zobaczymy. Teraz Kha'Zix robi te kraby. No, będzie to bardzo ciekawe, bo na pewno wie o tym, że był zrobiony, że Evelynn pojawiła się na jego dżungli. I zobaczymy, czy o tym teraz się dostosuje. Tego. Zobaczymy. Czy może ewentualnie przypuszuje czekoladę, chociaż nie, Kha'Zix chyba nawet nie, że tam nie ma w ogóle farmy, ale zobaczymy. Tutaj małe przypychanki, na razie nikt nie stracił żadnych obiektywów. Kha'Zix, czyli Chris z ręką w nocniku, nie ukrywajmy się, chociaż teraz Woolite bardzo agresywnie podpalony, pewno umrze. Pierwsze zabójstwo na stronę Blue 45. Oj, oj, oj. Widzę, że AGO Rogue trochę się tutaj przyspało, ale teleportuje Szygenda w międzyczasie. <laughs> Blue 45 do odciny i ostatecznie dwóch za dwóch, ale steleportował również Hosi wraz z czekoladem. Nie, przepraszam, nie, to nie teleportował Szygenda, tylko czekolad, więc Hosi odpowiedział na tego TPK. No, trochę szkoda, że te zabójstwa zdobyła Leona, co sprawiło, że nie będzie to tak idealne i wcale ta przewaga nie będzie aż tak wielka, chociaż ten cool, no, będzie mile widziany na pewno, ale nadal Samira będzie silniejsza już na tym szóstym poziomie od Od Senny. Widzimy tutaj Trim coś próbował, ale Blue 45 jest koło przeciwników, więc nie ma tego, widzimy Woolite bardzo agresywnie. Znowu będą próbowali przegonić za tego kraba, żeby zabezpieczyć go dla Zanzaraha, żeby jeszcze bardziej dusić tego Kha'Zixa, żeby ten Kha'Zix nie mógł się farmić. Zanzarah już ma level przewagi na tej Ewelynce. No, oba postacie no zdecydowanie chcą na szóstych poziomach już gankować, chociaż o ile Kha'Zixowi to trochę mniej przeszkadza, nie mając tego szóstego poziomu gankowania, to Evelynn no musi go mieć de facto, żeby zrobić cokolwiek na tej linii, więc im szybciej ona dostanie ten szósty level, tym szybciej się uaktualni Evelynn, którą widzieliśmy już w postaci, znaczy w wykonaniu Zanzarahu już wielokrotnie, no nie prezentował się na niej najlepiej, chociażby na EU Masters ostatnich, ale w każdym bądź razie nie ma to większego znaczenia, bo przeciwnicy, no nie ukrywajmy się, nie są <laughs> wymagającymi przeciwnikami, że to tak się określi, mimo że zdobyli te dwa zabójstwa, to jednak nie będzie to chyba jakiegoś większego problemu i zobaczymy, która kompozycja lepiej zagra w te walki 5 versus 5, ale widzimy jakieś wczesna agresja, dobre wymiany ze strony Glebo. Wracając do tych walki 5 na 5, to myślę, że Agorok ma świetną kompozycję do tego, że może w razie czego jeszcze wyłapywać dzięki temu Galio, dzięki tej Kamile, więc mają kompozycję, nawet jeżeli nie uda im się wygrać walk drużynowych, z czego bardzo wątpię, to nadal będą mieli możliwość zagrania trochę, można powiedzieć, pod split pusha, trochę lane'em. Spróbować tutaj bardzo agresywnie złapana Senna na tego bursta, jest fokus na Leonie, Leona na pewno umrze, ale Chris w międzyczasie i Chris chyba może to przepłacić śmiercią. Nie, Zanzarah nie będzie flashował do przodu, nie ma jeszcze szóstego poziomu, gdyby to miał w międzyczasie Czekolad totalnie niszczy Hosiego. Chociaż o, bardzo głęboko za <laughs> dwa zabójstwa lecą na przestrzeni całej mapy. Hosi upada tak samo jak Damba na tym dive'ie, na tym zanurkowaniu po polsku. Hosi może będziesz ty próbował coś tutaj. Szygenda również teleportuje się na tył i tutaj dwa zabójstwa, na pewno upadnie Trimby, na pewno upadnie teraz Woolite. Wow, i świetnie, świetne ukaranie ze strony Glebo tym typekiem. Ukaranie tego overextendu ze strony Ago Rogue. Widzimy tutaj jeszcze solo kill na Hosim. Po prostu flash przeflaszował tego Shockwave'a świetnie. I dzięki temu go zabił tutaj. Tutaj ten dive po raz kolejny fajnie wyszedł.
Niestety zamiast uciekać od samego początku, tutaj próbowali zdobyć jeszcze parę plate'ów, niestety nie zrespektowali tego faktu, że Glebo, że ten krokodyl, nie aligator, ma teleportację i po prostu wywalili się we dwójkę. Trochę przypał, ale teraz ponowna gang ze strony i teraz Zanzarak na szóstym poziomie, Dumboy na pewno upadnie, Blue 45 przeżyje, bo te łańcuchy ze strony Senny zostały trafione na Trimbim. W każdym bądź razie, no, ósma minuta, casualowe 2000 zł przewagi na stronę Ago Rogue. Widzimy, że chcą zdeklasować przeciwników. Paradoksalnie tylko Szygenda nie wygląda aż tak dominująco na tym topie, ale nie ukrywajmy się, że Renekton jest trochę zbalansowaną postacią z jego hitem, z jego mechanikami. Jest trochę silniejszy w wczesnych poziomach. W każdym razie to była jakaś możliwa próba ganku, ale Zanzarah zauważony na tym pinku, więc na pewno nic się nie wydarzy. Czy teraz Trimby bardzo agresywnie zauważy Hosiego, Dumbaj przeżyje i teraz czy Trimby zrobi cokolwiek? Tak, wejdzie teraz na tym Hosiego, ale Czekolad na pewno w tym momencie umrze. Świetna sytuacja. Zanzarah również zostanie w tym momencie pogoniony. Nie ma swojej ultimy, ale nie ma swojego flasha. Też teraz, hu, świetnie, świetna egzekucja na Blue 45, który się spodziewał, że asasyni potrafią asasynować, że się tak określę. I teraz Zanzarah cały czas próbuje szukać, niestety nie trafił tym, więc nie zada chyba odpowiedniej ilości obrażeń, nie ma też ultimate, po prostu przegoni Hosiego, który i tak chciał się teleportować do domu, nie miał many. W każdym bądź razie ciekawa interakcja Senny z Samirą. Wiedziałem o tym, że o, teraz Trimby wyłapany. Nie ma, ma swojego flasha, więc spokojnie w tym momencie ucieknie, więc trochę przedobrzył. W każdym razie ta interakcja, że Samira może skancelować tego stuna ze strony Senny. Chyba Sen, chociaż, może też coś pierdolę po prostu. Jeszcze z tym, nie ma żadnej interakcji. Nie wierzcie we wszystko, co mówią komentatorzy, bo komentatorzy to debile S. W bądź razie pierwszy smok, jeszcze nie wzięty, tak samo jak pierwszy Herald. Obie drużyny zajęte obijają się po głowie. Bardziej to Agorog bije płonące garnitury, a płonące garnitury próbują jakkolwiek na to odpowiedzieć. Teraz będzie przynajmniej crossmap i będzie zdobywany ten smok.
Trymbi, 10. minuta, nawet nie masz tego szóstego poziomu. I teraz 2 versus 2, pamiętam, Leona ma szósty poziom, a Trymbi nie. Trymbi praktycznie cały czas nie ma go na linii. Cały czas roamuje, widzimy już Glebo zmuszony jest zupełnie wycofać się z linii, bo wie, że aż trzech przeciwników jest w wrogiej ćwiartce i teraz Leona może tutaj chciała próbować kogoś zbejtować, ale niestety za dużo siły, ale świetny szok od Hosiego! Zdobył aż dwie za... Aż trzech zużył, ale niestety albo stety zabójstwo tylko na jednej osobie. W każdym bądź razie Szygenda, Glebo, tutaj ostre wymiany, podwójny. Glebo idzie do odciny, wie, że Szygenda nie ma many, ale nie postanowi dive'ować. Gdybyś trochę poczekał, może by się stejmował z Chrisem i wtedy by to wyszło, chociaż będą próbowali. Widzimy, że Hosi, Chris, przepraszam, próbuje bardzo mocno podchodzić do przodu. Teraz zagrany ultimate, będzie gank! Na pewno w tym momencie Szygenda umrze i świetnie, świetna sytuacja. Jedna z niewielu proaktywnych, które były zagrywane niestety w tej grze przez płonące garnitury, ale nadal to dobrze. Widzimy tutaj solo teraz, daje we dwójkę, Blue 45 nie ma swojego ultimate'u, Senna może chyba zostać, znaczy na pewno zostanie to wyłapana, kto to tankuje, to Kowa to Trymbi trochę, na końcu tylko zabójstwo, ale Woolite, wow, Hosi bardzo agresywnie. I tutaj teleportuje Szygenda albo Czekolad. Nie, Szygenda to teleportuje i po prostu to pozamiata. Pierwsze zabójstwo, drugie zabójstwo, no trochę spóźnione, ale w każdym bądź razie nie ma problemu. Teraz Czekolad. No, 12 minuta, casualowe, 4000 złota przewagi. Jedyną urazą, jeśli się tak określę, to jest ten smok dla strony płonącej garnitury, tylko tego by brakowało do totalnego zmiażdżenia przeciwników. No i może tych dwóch plate'ów na topie, które zgarnęły płonące garnitury na tamtym dive'ie. W każdym bądź, ale mimo tego Czekolad bardzo agresywnie, tym na pewno chyba pełno upadnie. Oj, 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 za bardzo agresywnie się zapuścił chłopak. Musiał zapłacić do zabójstwa, no. Widzimy, że Ago Rogue leci do odciny.
Testują swoje limity na tej grze ewidentnie, bo inaczej tego nie możemy nazwać. Gdzie większość zabójstw było tak naprawdę z punishem ze strony płonących garniturów. Trimby jeszcze tutaj będą próbować. Woolite zagrywał już Cleansa. Za chwilę wjedzie na niego krokodyl. Czy zdążą go zniszczyć przed tym? I chyba się nie uda. Glebo zabije go chociaż tyle, ale nadal Blue 45 teraz musi uciekać. Nie ma miejsca, żeby <laughs> niestety jeszcze ten flash jako wisienka na torcie, można by się powiedzieć. No i Hosi wraz z Chrisem próbują coś uskuteczniać, ale raczej nie ma to większego znaczenia. Dwa przedmioty teraz. Hosi zauważone, ale nadal ostry, mocny shockwave do przodu, ale nic z tego nie wyszło. I Chris musi uciekać. Czekolad, tym Lucjanie już dwa przedmioty, jest gigantycznie do przodu w przeciwieństwie do Oriany, która nawet nie ma pierwszego. To jest okropne. I Szygenda znowu agresywnie atakuje. Blue 45 znowu za późno trochę odpalił tą umiejętność W i znowu dostał bardzo dużo obrażenia. Chris teraz na pewno upadnie. Glebo również, raczej nie. Przeżyje to chłopak, ale nie ma to większego znaczenia. No, 15 minuta, 8, nie, przepraszam, nie 8, 7000 złota przewagi. Nie, 8 jednak, no, matematyka mnie nie zawiodła, chociaż sam w nią zwątpiłem. Tak już to bywa. Teraz Woolite, solo zabójstwo na Dambaju, no niestety Senna. Dusza ucieka, w międzyczasie casualowo Orianna umiera, ale to nie ma zupełnego znaczenia. Kolejna wieża zostanie niszczona. Oj, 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 kolejne, chociaż teraz, czyżby Agorok trochę przesadziło? No, trochę tak, trochę nie. Zanzarah musiał upaść. No jak mówią, testujemy limity, chłopaki. Teraz Chris używa ultimate'a, próbuje wejść do przodu, ale tutaj Trimby świetny, świetny poke, ale nadal Szygenda na pewno w tym momencie upadnie. Zanzarah, czy swój czekolad raczej też, bo teraz Chris od boku również upadnie i Trimby na pewno przypadnie to śmiercią, więc ostatecznie cztery zabójstwa łącznie, licząc tamtą Evelyn. Nadal, no mówimy, do odciny, o właśnie, Woolite idzie do odciny, nie wyszło, ma to znaczenia, 1, 4, 5, no niestety, gdy mówiłem, że <laughs> Senna polega na wbijaniu do przodu, a Woolite lubi wbijać do przodu. Na szczęście ta gra nie ma większego znaczenia.
Ohoho. Gramy pod limit tutaj. Po prostu AGO Rogue zamiast się wycofywać, postanowili jeszcze zawalczyć. Hashtag testujemy limity. No myślcie. Smok, co ciekawe, trafił na stronę płonących garniturów, co się nie powinno zdarzyć. Płonące garnitury trochę zredukowały tą przewagę złota, jaką miał AGO Rogue. Teraz ma tylko 7000 złota przewagi. Też tyle. No ale jak to mówią, dwa smoki nie mają znaczenia, jeżeli masz czterech. A teraz AGO Rogue ma prostą drogę do otwarcia, żeby mieć aż cztery smoki piekielne, ale raczej niestety ta gra <laughs> skończy się przed tym, kiedy AGO Rogue będzie w ogóle w stanie zrobić te cztery smoki. Teraz Trybi bardzo agresywnie tutaj. Niestety chyba mogą to przepłacić trochę, niestety Woolite trochę nadal nie mógł się wbić dopiero w tym momencie. I teraz Blue 45 upada, Trimby upada, Zanzarah również jest wyłapany, więc no nie wyszło to im najlepiej niestety. Teraz Woolite za chwilę ma swój ultimate, już wbija do przodu. Pierwsze, drugie, trzecie zabójstwo. I świetne! Woolite naświetlany, no. Piękne zagranie. W końcu wyszło, że tak się określmy. Jeżeli nie giniesz za 4 razy, to za trzecim razem ci wychodzi się zajebiście. Tak się określmy, ale dobra, testowanie limitów, testowanie limitów, bo inaczej się tego nie da nazwać. Zastanawiam się, czy nie powinni zrobić Heralda i po prostu otworzyć Inhiba i próbować to kończyć. No bo to co będą się męczyć? Fajne widowisko dla widowni, ale jednak ile można grać? Świetne odwrócenie ze strony Woolite'a. Ten Herald właśnie zrobiony na stronę znaczy Kolat. Teraz możliwe, że wyłapany, no Kha'Zix, skąd te obrażenia? No ale jednak nie wyszło to najlepiej.
Tutaj prawie solo zabójstwo, znaczy solo zabójstwo, dobicie po prostu. Szygenda, że wchodzi w piątkę. Niestety Czekolad przypłacił to zabójstwem, ale czy to się stanie? Trimby tankuje pod wieżą. Zanzarah również wchodzi tutaj. Jedno zabójstwo, Trimby też musiał upaść. Szygenda raczej wejdzie tego Gleba, właśnie zabija go i Blue 45 osamotniony musi upaść i Ace w 20 minucie. Ago Rogue idzie po rekord najszybszej mapy na tym turnieju. Znani są z tego, że są rekordzistami w zamykaniu tych map. Całą swoją karierę. Widzimy po, można powiedzieć, LPL-owskim meczu była tyle zabójstw się potoczyło, ale w każdym bądź razie no limit testing, bo nic inaczej tego się nazwać nie dało. Już to koniec serii na koniec, ale nie ma to znaczenia, chociaż teraz teleportację ze strony Hosiego i Gleba, ale to co najmniej Szygenda, chociaż tyle. Szygenda też nie ma many, więc nie może uciekać w nieskończoność, ale nie, on nie będzie uciekał! On będzie się odwracał i próbował walczyć. Czekolad jeszcze tutaj wchodzi. Hosi używa ultimate, dzięki temu zabija, więc Czekolad nic nie zrobił w tym momencie. Upadało we trójkę ostatecznie. A nie ma to znaczenia większego, bo gdy mamy goły Nexus i nie mamy dwóch inhibów, co to za różnica, jeżeli tracimy trzech? Damba osamotniony. Próbuję tutaj jeszcze ratować tę bazę. Nie ma to znaczenia większego. Ohoho. Zanzarah paradoksalnie najlepszy na tej Ewelence. 10, 3, 11, czyli był aż w 20, 21 zabójstwach, uczestniczył w 21 zabójstwach. Zawodnik, który często był znany z tanków, naraz widzimy, że <laughs> próbuje zmienić swoje portfolio czempionowe. Pamiętajmy, że jednak Zanzarah jedna z osób, które były w tych pogłoskach, że trafią do następnego roku do LEC, chociaż nie teraz o LEC-u, teraz o zakończeniu tej rozgrywki. Tutaj już nie ma większego sensu komentować, bo to jest po prostu oro przez wszystkich i Ago Rogue kończy tę grę 23 minuty z 34 zabójstwami na swoje konto, no ja się tutaj <laughs> próbują się pozabijać nawzajem. O, śmieszna gierka.